Witajcie, mam przyjemność zaprosić Was na kartkowego YouTube Hopa. Ja dzisiaj od podstaw pokażę Wam, jak stworzyć bardzo warstwową i bardzo mediową kartkę. Jak zawsze w przypadku pracy z papierem zaczynam od zagruntowania mojej powierzchni bezbarwnym gesso. Dzięki temu papier nie rozmoknie, a media nie wsiąkną mi w papier, tylko utrzymają się na powierzchni. Przy tworzeniu tła zawsze wykorzystuję maski. Tym razem wybrałam maskę od Agaterii z pięknym, delikatnym, kwiatowym wzorem oraz pastę piaskową z DecoArt. Pasta piaskowa dodatkowo nada naszemu projektu bardzo fajnej tekstury. Następnie tuszem do embossingu odbijam wzór stempli. Ja wybrałam stemple z tekstem, które bardzo fajnie pasują właśnie do mojej kwiatowej maski. Jest to taki bardzo uniwersalny wzór i wykorzystuję tutaj złoty puder do embossingu. Puder sypię również na jeszcze wilgotną maskę. On się wtedy przylepi do mojego wzoru i po podgrzaniu dodatkowo kwiaty z maski również będą złote. Dodatkowo tym razem czarnym tuszem odbijam jeszcze jeden wzór, to jest taki wzór jakby starych drzwi. Dzięki temu moje tło będzie jeszcze ciekawsze. Do nadania koloru wykorzystuję proszek od Lindy's Stamp Gang. Jest to Magical w kolorze Whale Watch Blue. To jest taki bardzo ciekawy kolor, taki grafitowy, trochę granatowy, trochę szary i będzie bardzo fajnie się komponował ze złotym tuszem do embossingu. Ja oczywiście uwielbiam, jak moje tło się błyszczy, dlatego teraz wykorzystuję metaliczne farby z DecoArt. Są to farby z serii Extreme Sheen i Dazzling Metallics. Najpierw używam koloru Pewter, to też jest bardzo ciekawy kolor, właśnie bardzo zbliżony do mojego proszku, taki troszkę grafitowy, trochę niebieski. Nakładam go delikatnie pędzelkiem i psikam wodą. I tutaj trzeba uważać, ponieważ proszek, który nałożyliśmy przed chwilą, może nam zareagować z wodą, dlatego delikatnie pędzelkiem rozprowadzam moją farbę w miejsca, w które chcę.
Czas na przygotowanie elementów, z których będę budowała kompozycję mojej kartki. Odlewy z żywicy i z masy pokryłam czarnym gesso, ponieważ będą malowane później farbami metalicznymi. Ja uwielbiam używać farb metalicznych właśnie na czarnej powierzchni, ponieważ kolory są bardziej nasycone. A moją tekturkę postanowiłam zembosować za pomocą złotego pudru do embossingu, który wykorzystaliśmy również na tle naszej kartki. W mojej pracy dodatkowo wykorzystałam odbitki stempli, które wcześniej zembosowałam i wycięłam. I dodatkowo jeszcze z kolekcji Agi Baraniak in Wonderland wycięłam pojedyncze takie małe karteczki bardzo w stylu vintage. Wszystkie karteczki zostały postrzępione i będą wykorzystane do budowania warstw mojej kartki. Zaczynam od przyklejenia moich odlewów i jeśli martwicie się, że kartka przez to będzie ciężka, możecie do tego użyć super lekkiej masy. Dzięki temu kartka będzie zdecydowanie lżejsza. Mi oraz osobie, która tą kartkę dostanie, wiem, że nie będzie to przeszkadzało, dlatego ja się tym nie przejmuję. Moje odlewy mają tylko wystawać i mają być też podstawą, na którą będę przyklejać pozostałe elementy. Dzięki temu każda kolejna warstwa będzie troszeczkę wyżej. Do wyrównania pustych miejsc między odlewami wykorzystuję kawałki kartonu oraz tektury introligatorskiej i przyklejam kolejną warstwę mojej kartki, czyli właśnie elementy z papieru. Elementy z papieru przyklejam właśnie na różnych wysokościach, troszeczkę na odlewach, troszeczkę na kolejnych warstwach papieru i między każdą warstwę doklejam po prostu kawałek tekturki introligatorskiej. I w tym momencie każda kolejna warstwa jest troszeczkę wyżej, dzięki temu kartka jest bardzo wymiarowa, bardzo wysoka. Oczywiście zamiast kartonu czy tekturki możecie wykorzystać kosteczki dystansowe. U mnie jednak zawsze na biurku walają się jakieś kawałki tektury i ja lubię po prostu wykorzystywać to, co mi zostaje. Ja w mojej kartce wszystko kleję na żel medium, a to dlatego, że ja tworząc jakąkolwiek pracę nigdy nie jestem pewna w 100%, że dany element będzie akurat tam przyklejony, a żel medium daje mi możliwość przesuwania elementów, ponieważ schnie bardzo długo.
Ja między warstwy lubię właśnie jeszcze dodać troszeczkę sizalu, trochę koronek, gazy, jeśli ktoś lubi. Dzięki temu praca jest taka puchata, a z racji tego, że to wszędzie wystaje, jest też jednak taka troszeczkę bałaganiarska. Ja nie lubię, jak tak wszystko jest idealnie przyklejone, dlatego w moich pracach zawsze jest strzępienie, zawsze coś wystaje, nigdy nic nie jest idealne. Na moje odlewy, które wcześniej zagesowałam, nakładam farbę, którą wykorzystaliśmy już na tle. Ja przypomnę, jest to kolor Pewter z serii Extreme Sheen i dzięki temu mój projekt będzie spójny. Ja tutaj nie wprowadzam dodatkowego koloru, bo chciałam, żeby ta kartka była raczej taka spokojna już, wystarczająco, że na warstwach dzieje się bardzo dużo, dlatego nie chciałam szaleć dodatkowo z kolorami.
Obok sizalu moim takim ulubionym wypełniaczem są kuleczki i ja je przyklejam na Soft Gloss Gel. To jest też bardzo mocne medium do klejenia, jednak jego konsystencja jest taka bardziej lejąca, dzięki czemu nie obciąży mojego projektu. A żeby jeszcze dodatkowo się błyszczało, ja tutaj posypałam takimi złotymi granulkami. Ja je bardzo lubię, one bardzo fajnie się świecą i gdzieniegdzie po prostu się przykleją. Z racji tego, że było mi za mało złota, postanowiłam jeszcze pochlapać troszeczkę złotą farbką. Jest to farbka z serii Extreme Sheen w kolorze złotym. Ja ją rozwodniłam i pochlapałam cały mój projekt. Skończony projekt przyklejam na moją bazę. Ja używam tutaj bazy kraftowej DL-ki od Rzeczy z Papieru. Między moją kartkę a bazę przyklejam tekturę introligatorską, dzięki temu projekt będzie jeszcze wyżej i brzegi mojej kartki dodatkowo jeszcze tak lekko odginam, żeby nie była taka idealna. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że moja kartka Wam się spodobała, że chętniej sięgniecie po mediowe kartki i zapraszam Was do zabawy.